Cześć, siemano, witajcie, jestem Jabsta, to jest pierwszy odcinek na moim kanale z serwera Country M T A na platformie M T A San Andreas. Yy, Dzisiaj obejrzymy sobie tak ten serwer. Ja tutaj się loguję już. No i na starcie możemy zrespić się w Blueberry, Palomino Creek, posiadłość, przechowywalnia. Zrespimy się w Blueberry. I co? No w, w lewym, czekajcie, w lewym dolnym rogu mamy mapę, w prawym górnym pieniążki, jakie posiadamy, i nazwy i I D. Y, y, mamy tutaj skuterki na start. Znajduje się generalnie y, urząd, także wejdziemy sobie w ten urząd. I co tutaj jest? Tutaj jest y, od, o Jezu, coś tu się nie wczytało. Od lewej strony jak wejdziemy, możemy odebrać hajs z y, frakcji, przepisać pojazd na organizację, zdawać prawko, zmienić rejkę, wybrać pracę, zakupić posiadłość i założyć organizację. O, tutaj jesteśmy w tunerze, możemy wybrać, ale ja już jestem, możemy się zwolnić. Och, ale ja chcę być tu. No i dobra, no i to było, no mały, mały urząd, nie jest jakiś bardzo duży. Yy, to jest, czekajcie, dobra. Yy, urząd nie jest jakiś bardzo duży, taki mały jest w przeciwieństwie na przykład do For Life'a w L V. Yy, no ale dobra, wejdziemy sobie tutaj na, na taki skuterek. Yy, tutaj znajduje się przechowywalnia. Yy, tutaj jest Staft, to jest yy, yy, to miejsce Saft, San Andreas Fire Department. Yy, generalnie gra się rozgrywa w B B, ale też jest rozmieszczona, jak możemy tutaj zauważyć, po innych mniejszych miasteczkach. Bardzo dużo prac. Yy, no, fajnie jest generalnie. Tutaj mamy taki zakład tuningowy, taki tuner. Tutaj są dwa mechaniki. Yy, tutaj możemy sobie zakupić zdrapeczkę, a tutaj przebrać. Tutaj jest taka ala giełda, coś takiego. Tutaj można sobie kupić autko używane. Tutaj jest taki cygan, coś, coś takiego, coś ala cygan. Mamy Clovera, tam jest Walton, Sadler, Club i tutaj quad bike był. Tutaj był quad, ale go wykupili z tego co widzę. E, no dobra. Myślę, że fajną serię sobie otworzymy e, tutaj na tym e, serwerze, bo naprawdę fajny jest. Pozdrawiam z, e, z całego serca całą administrację serwera.
Yy, na przykład Alanka, który jest moderatorem. I Rydzia, bardzo serdecznie chciałem pozdrowić, który jest założycielem tego serwera. Yy, serwer naprawdę spoko, jest pięćdziesiąt slotów. Średnio tak gra dwadzieścia dwadzieścia pięć yy, graczy na nim. Są frakcje, prace dorywcze, tak spoko. Tutaj gdzie są W to są prace dorywcze. Yy, są jakieś salony ze sportowymi autami. Yy, także fajnie. Yy, no i właśnie, kurczę, serwer bardzo mi się spodobał, na pewno będę dłużej z niego nagrywał, jak mi się uda. O, proszę bardzo, tutaj Vincent stoi. To jest chyba Sentinel. O, tutaj możemy zauważyć, że na akcję chyba jadą safty. O, także spoko. O, Bob White. Syrenki, au, <laughs> pozdrawiam Alanka. Spoko morda, co tu się dzieje? To jakaś akcja chyba. A tym pierdkiem to uhuhu, gościu. O, Sara, jak widzicie. Jak tutaj do tyłu to jedzie szybciej niż do przodu. Gdzieś na akcję chłopaki jadą. Za premierkiem. No ale dobra, jeśli chcecie więcej odcinków z tego serwera, zostawcie łapeczkę w górę, jakiś komentarz. Yy, no i co, ja się z wami będę żegnał. Do następnego odcinka, o proszę bardzo, króliczek. Do następnego odcineczka. No i cześć.